Witam Państwa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku niemiecka Policja Federalna odnotowała największą liczbę przestępstw od dwa tysiące dwunastego roku. siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście czterdzieści pięć przypadków. To dwanaście i pół procent więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, poinformowała szefowa M S W Nancy Faeser. Cybernetyka daje precyzyjny opis zachowań społecznych. W socjocybernetycznym ujęciu każda społeczność posiada określoną specyficznie statystyczną kompozycję norm społecznych. Dzięki tym normom władza rozumiana szeroko może danym społeczeństwem lub jego częścią sterować. Sterowanie jest tym bardziej skuteczne, im bardziej społeczeństwo pod względem wyznawanych przez, przez nie norm społecznych jest spójne. Prawo to jest obiektywne i dotyczy każdego społeczeństwa. Z tego prawa wynika oczywista okoliczność, że im bardziej zróżnicowane są normy społeczne w danym społeczeństwie, tym trudniej tym społeczeństwem sterować. Zatem koncepcja multikulti z cybernetycznej perspektywy jest pomysłem na zróżnicowanie społecznych norm, a tym samym na osłabienie skuteczności sterowania społeczeństwem. Cybernetyka zatem nie pozostawia wątpliwości co do tego, że rządy kilku państw zachodniej Europy niebawem zupełnie stracą zdolność sterowania własnym społeczeństwem. Dane statystyczne Niemiec nie pozostawiają co do tego złudzeń. Liczba obywateli Niemiec pochodzenia imigranckiego rośnie. W dwa tysiące piątym roku stanowili dziewiętnaście procent społeczeństwa, w dwa tysiące dziewiętnastym dwadzieścia jeden procent społeczeństwa, a w roku dwa tysiące dwudziestym drugim było to dwadzieścia cztery procent społeczeństwa. Odsetek ten jest wyższy w dużych niemieckich miastach. We Frankfurcie nad Menem pochodzeniem emigranckim legitymuje się, to są dane z dwa tysiące osiemnastego roku, pięćdziesiąt trzy procent mieszkańców, a więc większość. W Norymberdze jest to czterdzieści pięć procent, w Stuttgarcie czterdzieści cztery procent, w Monachium czterdzieści trzy procent, a te liczby ciągle rosną. Statystyki policyjne, o których mówiła pani minister, dobitnie wskazują, jak bardzo podniosły się wskaźniki przestępczości. Statystyki te potwierdzają cybernetyczne prawidłowości, a to jedynie część utraty możliwości sterowania niemieckim społeczeństwem. Pochodną tego zjawiska jest radykalizacja polityczna obywateli, którym doskwiera niezdolność władzy do rozwiązywania problemów społeczeństwa i sterowania nim. Upadek rządu w Niemczech jest więc oczywistą konsekwencją niemożności zarządzania państwem przez polityczne elity, które sądzą, że niemieckie społeczeństwo wciąż wyznaje te same społeczne normy co one.
Mówię o elitach. Stosowanie poprzednio skutecznych bodźców wobec zmian społecznych tych norm pogłębia chaos w państwie niemieckim. Nadto elity, zamiast rozumieć owe zmiany, wykluczają partię A F D z demokratycznego dyskursu, a tym samym głos sporej części społeczeństwa, które, co jest paradoksalne, jest najbardziej wierne niemieckim normom społecznym. Diagnoza cybernetyczna nie pozostawia złudzeń. Niemcom w oczywisty sposób grozi dezintegracja społeczna. Nieadekwatne bodźce nie zatrzymają narastającego chaosu społecznego. Rosnąć będzie przestępczość, rozpadną się społeczne więzi, wzrosną koszty społeczne, a potem przyjdzie zapaść gospodarcza. Już obecnie ćwierć miliona Niemców rocznie emigruje z Niemiec. Zaś mieszkańcy Afryki i Azji, co do tego też nie ma najmniejszej wątpliwości, nie będą nosicielami dobrej niemieckiej tradycji i będą mało podatni na rządowe bodźce. Przyglądajmy się sytuacji w Niemczech, bo niebawem to może grozić Polsce. Do usłyszenia.
Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.